Szczęść Boże, kochane dzieci Boże, umiłowane w Chrystusie Panu, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Piątek trzynastego, cudowny, piękny dzień jak każdy inny. <laughs> Ja, kochani, sobie wybrałem się do sklepu po bułeczki jak zwykle. <laughs> I tak pomyślałem sobie, myślę, że coś nagram, parę słów. Eee, akurat dzisiaj, wiecie, już śnieżek, jak się chodzi, to już tak nie chrupie, nie? Już taki jest, już taka odwilż jest. Wszystko puszcza, temperaturka na plusie, ciepełko. Ja to z racji tego, że chorowałem ostatnio, to wolę się, wiecie, nie narażać, żeby na w, w uszy mi nie nawiało. Wolę kapturek sobie jeszcze mieć. E, I, i tak sobie patrzę, obserwuję, nie? To przyrodę, nie? To wszystko tak puszcza. Pięknie, nie ma takiego mrozu już, już nie jest tak zimno. E, śnieg topnieje, dużo wody gdzieś się zbiera, nie? Tak przychodziłem tą ulicą. Wiecie, no gdzieś się zbiera, tak gdzieś, gdzieś to, ta, ta woda, nieraz te wszystkie te kratki pozapychane niektóre, nie? I to du- dużo wody takiej się gromadzi tam, nie? Takiego szlamu różnego rodzaju, wszystko to płynie tam, to się zbiera, wiecie, o co chodzi, nie? E, I tak sobie pomyślałem, zobaczcie, nie? Albo jak w zlewie robimy jakieś te naczynia zmywamy, albo, no, albo położymy tam du- dużo naczyń czasami, nie? I się, się nie chce nam zmywać. I to się nazbiera <laughs> w tej wodzie z płynem, nie? Tam położymy jakieś garnki, talerze, jakieś sztućce, wszystko tam, kubki jakieś, nie? Misy. <laughs> Nie chce się nam czasami, nie? Zmyć. I to później tak, wiecie, to wszystko tak się zbiera, to ten szlam tam myjemy, to myjemy, to nie, i to później jak otwieramy, to wiecie, to taką, jak to się nazywa, ten korek taki to jest gumowy, ten nie, puszczamy, otwieramy to i to wszystko płynie, płynie, tak wciąga, wciąga tą wodę, nie, później myjemy zlew, taki czyściutki jest. Tak pomyślałem sobie, zobaczcie, nie, tak samo jest w moim życiu, prawda, jak jeżeli ja skorzystam z sakramentu spowiedzi, nie, ten szlam gdzieś się zbiera w moim życiu, e, jakieś kłamstwa, zakłamanie, w jakimś żyłem gdzieś tam, nie, tyle lat, nie? I to wszystko się zbiera w środku, w człowieku i człowiek nie jest tak do końca szczęśliwy tak naprawdę, no bo ma brudne sumienie, prawda? Wie, że coś zrobił złego, no ale nie korzysta z sakramentu pokuty i pojednania, nie wiem z jakich powodów. No to może być jakiś lęk, szatan może jakoś przychodzić i, i mówić, że a co tam, tak jeszcze do końca nie zgrzeszyłeś, nie? A sumienie ci podpowiada, że zgrzeszyłeś, nie? I człowiek się usprawiedliwia czasami też, a bo tak wszyscy robią, prawda? Właśnie nie, ty jesteś indywidualny, Bóg cię indywidualnie prowadzi. I przez, poprzez sumienie się upomina o ciebie, nie? Prawda? Wiadomo, jak grzeszymy, to nasze życie jest strasznie trudne, nie? Ja to miałem straszne, ciężkie życie wewnętrzne, nie? Paraliż emocjonalny, depresja jakaś poprzez grzechy. Ja akurat depresję miałem straszną, przygnębiającą, taką, bo, bo grzeszne życie prowadziłem. I bardzo cierpiałem wewnątrz. Miałem serce po prostu takie zatwardziałe, wiecie, jak mróz. Miałem mróz w sercu. <laughs> Mróz miałem, a teraz jak to puszcza, idziesz do spowiedzi. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Klękasz, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ostatni raz u spowiedzi byłem i mówisz swoje grzechy i otwierasz tą gumę do góry.
Z tego zlewu i to wszystko spływa, ten cały brud, cały ten syf, albo jak przyjeżdża wodo, jak przyjeżdża ten, wodociągi przyjeżdżają, kanalizacja jakieś, nie, tam te szlam wyciągają jakimiś tam takimi, wiecie, pogrzebaczami, tam czy jak to, jak to zapchane wszystko jest, albo jakaś rura czy coś, jak tej wody się nagromadzi, jakiegoś tam szlamu, to śmierdzi, dusi się w środku człowiek poprzez te grzechy, nie? Ten szlam tak zwany, ten grzech, taka metafora, nie? I zobaczcie, jak to wszystko wyciągnie, ten kapsel, to wszystko to wciąga, albo jak odkurzaczem, nieraz widzicie, takie, takie filmiki są, nie? Że tam ktoś tam trzyma yy, odkurzacz, tam jak wieje, nie? Gdzieś tam przy twarzy, tak brrr, twarz mu tam tak smaga, albo te włosy tak do góry, nie? <laughs> Bez kitu. I jak przychodzimy do spowiedzi, to ja takie mam wrażenie, że ten kurek się do góry to wciąga te wszystkie grzechy, wciąga konfesjonał. Jezus mówi, przebaczam ci, idź i nie grzesz więcej, aby coś ci się gorszego nie przytrafiło. Zobaczcie, nie? Nasze grzechy powodują to, że może coś nam się takiego zdarzyć, no na własną rękę tak naprawdę, nie? Prawda? Sami sobie przysparzamy kłopotów. I zobaczcie, i zobaczcie, to serce topnieje. Później te przebiśniegi, tam jak to się nazywa, nie wiem, czy przed zimą, czy po zimie, nie wiem, te jakieś tam sasanki, jakieś rosną piękne, takie fioletowe, białe, nie? Wszystko rozkwita, nie? Topnieje w sercu ten lód, prawda? Życia bez Boga, <laughs> nie? I topnieje ten lód. Serce się zaczyna być naprawdę sercem. Jezus mówi, Bóg mówi, czytamy w Słowie Bożym, nie? Że dam wam serce z ciała, zabiorę wam serce z kamienia, a dam wam serce z ciała, nie? Zapiszę w waszych sercach moje prawo. I tak przychodzimy do spowiedzi, ja to, <laughs> ja to sakramenty to kocham, nie? Do końca życia będę korzystał z sakramentów. To są uzdrawiające sakramenty Kościoła. Jezus dał nam je po to, żeby nas uzdrawiać. Między innymi poprzez sakramenty, prawda? I to gumę wyciągasz, to to wszystko wciąga to, nie? Wciąga te grzechy, nie? I jesteś taki czysty, nie? Czyst, czyściutki jesteś, nowe życie, zaczynasz, nowy człowiek się w tobie odradza, nie? Dostajesz pierścień, szaty, sandały nowe, nie? <laughs> Jak to w tej przypowieści o synu marnotrawnym, co wrócił do ojca. I to jest piękne właśnie, nie? Że topnieje w naszym sercu lód, jakoś nienawiść, złość, jakieś gniewy, wszystko to puszczamy, ten szlam, nie? Puszczamy, niech to płynie gdzieś nie wiadomo gdzie, nie? <laughs> My musimy być czyści. Chrystus mówi, no, błogosławieni czystego serca, ale bowiem oni Boga oglądać będą, oni Boga oglądać będą. Czyste serce to jest właśnie to. Puszcza, zima, pięknie się robi, plus temperaturka. Chociaż każda pogoda jest piękna, prawda? Ale czasami doskwiera taki mrozik, duży mrozik, nie? Wszystko takie sztywne, jakieś jest takie, kurcze, suche, sucha twarz się robi taka na mrozie, wiecie? Wszystko takie suche, niewysuszone, jak to puszcza fajnie, nie? To ten, ten, ten korek wyciągamy, nie? Ten szlam płynie gdzieś tam, nie? Do nie wiadomo gdzie, ale już nie ma w nas tego. Mówimy, Panie, dzięki Ci, Jezu. Dziękuję Ci, mój Zbawicielu, że mnie kochasz. Dziękuję Ci, Jezu, że mi przebaczyłeś. Idę teraz, Panie, z wielką czcią i z miłością przyjmę Cię w Komunii Świętej i zacznę nowe życie z Tobą. Każdego dnia będę czytał Pismo Święte, będę się modlił do Ciebie, będę Ci uwielbiał, chodził na adorację, oddawał Ci pokłon, tylko Tobie będę służył. Idź precz, szatanie, będę mówił.
Także kochani, to jest piękne, że Jezus nam daje nowe życie, przytula nas, kocha każdego człowieka i zostawia nam właśnie wolną wolę. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Także wyciągamy te korki, niech ten szlam do nas, z nas ujdzie. <laughs> Pozdrawiam was, papa. Wiosna piękna jest, idzie wiosna.